Skupić się na tym, co najważniejsze i potrafić zignorować całą resztę. Dlaczego? Jaką wartość daje mi wiecznie czysty salon? Poczucie poukładania i kontroli. Nie chcę już poukładania. Chcę artystyczny chaos i działanie, działanie, działanie. Skupić się na tym, co najważniejsze i potrafić zignorować całą resztę. Tańczyć, być, odkrywać, eksperymentować. Być muzyką, być sama, być widoczna w tłumie. Eksperymentować ze swoją formą i kształtem. Być tym wszystkim, czym nie powinnam być. Przebudzić się i powiększyć do ogromnych rozmiarów i patrzeć na wszystko z góry. Wiedzieć, co dla mnie, a co nie. Pić herbatę z mnichami i milionerami. Jestem tylko tym, czym się określam. Ludzie wkładają mnie w ramy. Chcą, żebym była łatwa. Łatwa w odbiorze. Chcą, żebym zaskakiwała. Żebym robiła mniej i więcej i jeszcze mniej. Żebym przestała. Stop. Kim jestem? Czego chcę? Gdzie się znajduję w rzeźbie mojego życia? Będę wiedziała, jeśli poczuję. Wtedy poczuję, że jestem, a wtedy poczuję, że żyję. Wtedy będę wiedziała. A teraz zostań, zamknij oczy, poczuj wszystko, o czym marzysz tak mocno, jak tylko możesz. Czy to nie piękne, że jesteśmy sami w swoich marzeniach i tylko my wiemy, co w nas? Poczuj, że jesteś ptakiem i niebem i niech cię to niesie. Bądź sobą, bądź wielki i bądź ponad tym, co małe. Poczuj, że możesz. Odetchnij. Proszę. Skup się na tym, co najważniejsze i zignoruj całą resztę. Jak zawsze dziękuję, że słuchasz mnie i dziękuję, że słuchasz siebie. Dzisiaj próbuję nowej formy przekazu, bardziej poetyckiej i mniej logicznej. W zasadzie ta forma sama mnie znalazła, niespodziewanie. Daj znać, czy Ci się podobało w komentarzach. Yy, możesz mnie znaleźć na Instagramie Idea Coaching, a nowe odcinki podcastu w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Cześć!